Nowe zdrapki, słuchajcie, są. Miętowa kasa. 2 zł kosztują. Jak to działa? Aha, mamy tutaj wygrywające liczby. Tak, te czerwone, a tutaj nasze liczby. Jeżeli nasza liczba będzie taka jak któraś z wygrywających liczb, wygramy przypisaną kwotę. Czyli zasady podobne jak w wielu innych zdrapkach. Mam tu troszkę ich tu mam. Zaczekajcie, 10, 10 i 1, czyli 11. Zobaczymy, co w dzień premiery uda nam się wydrapać. Coś sobie do drapania wezmę. Szybciutko coś do drapania i lecimy z koksem. Powiem szczerze, że zaskoczyły mnie te zdrapki, nie byłem na nie przygotowany. I taki spontan tutaj z tym filmikiem, ale zobaczmy. Wygrywające, a tutaj jest liczba, bo drapię, drapię, nic nie widzę, jest 47, 32, czyli tak, 47 i 32. Tu jest 42, 26, 39, 21, 4, 6, 5, 6, 16 i 44. I z tego, co tutaj widzę, to nic nie wygraliśmy, ale przynajmniej już wiemy, o co chodzi, jaki jest tam układ tych liczb. Teraz już będzie znacznie łatwiej, szybciej. 33. Szukamy takiej liczby. Jak znajdziemy gdzieś tutaj 33, to znaczy, że wygraliśmy. I 43. Słuchajcie, jest 33. Tak, tutaj jest 33 i tu 33. Wygraliśmy 2 złote. O, tu jest nasza wygrana.
32 i 11. Niestety, jak widzicie, nic tutaj nie ma. Lecimy z kolejną szybciutko. Wygrywające liczby to będzie 12 i 41. Niektórzy mówią, że w te premiery są zawsze duże wygrane. Zobaczymy, co nam się uda wydrapać. Mamy kolejną wygraną. Widzę, że tutaj się co tam 5 zł. 5 zł trafiliśmy. Ale coś jeszcze może być, bo wygrane się sumują. Niestety nie, ale mamy piątaka. To jest całkiem nieźle. I teraz wygrywające liczby to 18 i 48. Niestety w pierwszym rządku nic nie ma. I w drugim nie ma również nic. Także tutaj mamy wtopę. Słuchajcie, nowe zdrapki Miętowa Kasa. Ładna nazwa, taka na lato jak najbardziej kojarzy mi się z miętowymi lodami. 11 zdrapek udało mi się dzisiaj kupić za 22 zł. Zdrapałem póki co 5. 3 pudła, 2 trafienia. W jednej mamy 5 zł, w jednej mamy 2 zł. I lecimy z kolejnymi zdrapkami. Jak to wygląda? Tutaj mamy wygrywające liczby. Czyli jeżeli zdrapiemy sobie te pole, pojawia się nam liczba. Mamy 27, a więc będziemy tutaj szukać 27 lub druga nasza szansa 36. Zobaczmy, jeżeli 27 albo 36 gdzieś znajdziemy, to znaczy, że wygrywamy. A wygrywamy kwotę, która jest przypisana do tej liczby. Bo zobaczcie, tutaj każda liczba ma przypisaną kwotę, ale to nie jest nasza liczba. Szukamy 27 albo 36.
Niestety pudło. Znowu słuchajcie, 36. No a drugą liczbą wygrywającą to jest 34. Nie, tutaj w pierwszym rządku nic nie mamy. Jest, słuchajcie, a nie, już się cieszyłem, że jest 36. A to jest 56. Także trzeba zawsze dokładnie zdrapać, żeby liczba była w pełni widoczna, a niestety nic nie wygraliśmy. Oj, kiepsko. Zostały nam trzy ostatnie zdrapki. Może coś spektakularnego nam się tutaj pojawi. Fajnie by było tak w dzień premiery coś trafić. Niestety w pierwszym rządku nic nie mamy. Jest 37. 37 mamy trafione, słuchajcie. Co tutaj jest? 2 złote. Niestety, czyli to jest taka najmniejsza wygrana, jaka mogła być. Ale dobre, dobre to wymienimy sobie jutro na kolejną zdrapkę. A dzisiaj mamy jeszcze dwie ostatnie szanse. 36. 36 nie mamy w pierwszym rządku, nie mamy. Ale może 52 też nie mamy. Zobaczymy sobie wspólnie drugi rządek liczb. Nic nie ma i to jest ostatnia zdrapka na dzisiaj. 22 i 31 to są nasze liczby wygrywające.
Słuchajcie, lipa. Straszna lipa, nie wygraliśmy nic dużego. Jakieś tam 9 zł chyba z zainwestowanych 22. Zabawa była i emocje, poznaliśmy coś nowego. Napiszcie, co u was, komu się udało coś więcej wygrać. I powodzenia wam życzę.